Hejka, to Dżejdżejka i witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi kochani, jeżeli oglądacie moje live'y, to doskonale wiecie, że na jednym z nich ostatnio udało mi się wbić 14 tysięcy pucharków. No i to oczywiście z Waszą pomocą, ponieważ na live'ach ostatnio cały czas gram z widzami. Dzięki temu udało mi się odblokować Megaboxa za 14 tysięcy puszek, więc na dzisiejszym odcinku go sobie otworzymy. Do otworzenia mam jeszcze kilkanaście małych skrzynek. No i w sklepie widnieje również oferta, w której do otworzenia mam aż 4 megaboxy, więc myślę, że najpierw sobie otworzymy tą ofertę, a później otworzymy sobie Megaboxa. Mam nadzieję, że wypadnie coś ciekawego, także bardzo mocno trzymajcie kciuki. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę, ponieważ to dzięki Wam udało mi się wbić 14 tysięcy puszek. A teraz, kochani, przejdźmy do sklepu. Ok, moi drodzy, więc najpierw kupmy sobie ofertę specjalną, w której mamy 4 megaboxy, a jeżeli nic ciekawego nam z nich nie wypadnie, to otworzymy sobie kolejną mega skrzynkę przecenioną z 80 na 60 gemów. Pamiętajcie o tym, żeby bardzo mocno trzymać kciuki. A teraz lecimy. I uwaga, otwieramy pierwszego megaboxa, 356 monet, 7 biletów na wydarzenie oraz 6 klejnotów. Kolejny megabox, 493 monety oraz 3 bilety na wydarzenie. Kolejny megabox, 546 monet, 2 bilety na wydarzenie oraz 8 klejnotów. Czwarty megabox, uwaga, 443 monety, 6 biletów na wydarzenie, bonus podwajacz żetonów, no i 3 klejnoty. Niestety z naszej oferty nam nic nie wypadło, więc została nam ostatnia szansa. Otwieramy ostatniego megaboxa. I uwaga, 518 monet, 10 biletów na wydarzenie oraz 8 klejnotów. No i niestety, moi drodzy, otworzyliśmy aż 5 megaboxów, no i niestety nic ciekawego poza monetami, diamentami oraz podwajaczem żetonów nam nie wypadło, ale nic straconego, ponieważ Wam może wypaść coś ciekawego. Jak co odcinek organizuję konkurs, w którym możecie wygrać megaboxa. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka, no i w komentarzu napisać biorę udział w konkursie. Tutaj wyświetla Wam się zwycięzca konkursu z poprzedniego odcinka. Ja za Was wszystkich bardzo mocno trzymam kciuki, a teraz Wy trzymajcie kciuki za mnie, żeby wypadło coś ciekawego z Megaboxa za 14 tysięcy pucharków. Lecimy! No to, moi drodzy, otwórzmy sobie na razie te 39 skrzynek. Mam nadzieję, że z nich wypadnie coś ciekawego, a jeżeli nie, no to naszą ostatnią nadzieją jest Megabox. Oczywiście nie będę Was zanudzać i pokażę Wam tylko, jeżeli wypadnie coś ciekawego. Lecimy! 62 monety i 8 klejnotów, 50 monet i 3 klejnoty, 62 monety i 5 klejnotów, 112 monet i 3 klejnoty, 48 monet i 5 klejnotów, 47 monet i 3 klejnoty, 77 monet i bonus podwajacz żetonów i jedna większa, 109 monet oraz 2 bilety na wydarzenie. Niestety, moi drodzy, jak na razie niczego ciekawego się nie doczekaliśmy. No i teraz przyszedł czas, żeby otworzyć naszą ostatnią skrzynkę z Alei Pucharków. Uwaga, trzymajcie kciuki.
I uwaga, 491 monet i mamy nowy Star Power! To jest! Gwiezdna moc, skrzekliwe solo. Super atak Poco teraz także trafia wrogów, zadając 800 punktów obrażeń. Czyli, moi drodzy, nie tylko będziemy mogli się uleczyć naszym ultimate atakiem, ale również będziemy zadawać nim obrażenia i to jest naprawdę bardzo dobry Star Power i moim zdaniem bardzo przydatny do Poco. No to co? Lecimy teraz go przetestować. No i jeszcze 3 bileciki. No okej, kochani, no to sprawdźmy, jak nam się teraz będzie grało Poco. Czy Poco będzie spoko? Dobra, mamy Tarkę, zahaczymy ją sobie 2 razy albo 3. Dobra, mamy już nabitego ulta na niej. Elegancko, elegancko. Jak na razie idzie nam dobrze. Zabiliśmy pierwszego zadymiarza na tej mapie, także no, o zgrozo. Dobra, zostało nam jeszcze 7. <laughs> Lecimy dalej szukać skrzyneczek. Mam nadzieję, że nikt tutaj się w krzakach na Dżejdżejkę nie kampi, jak zwykle, bo tak przeważnie jest, co nie? Dobra, tutaj Ems się troszeczkę panoszy. Proszę panią, to jest mój Power Cubes, tak? Ja pani nic nie ukradłam, więc proszę mnie tutaj nie okradać również. Bum, bum. Dobra, leczonko i atak! Elegancko! Czy wy to widzieliście? Korniszonek dostał atakiem od Poco, no i jeszcze się przy okazji uleczyłam. No naprawdę spoko jest ten Star Power, mega mi się podoba. Dużo łatwiej będzie się grało teraz Poco. No dobra, Tara ma ulta i tutaj jeszcze Ems ją trochę przyatakowała. Ems ma już 7 Power Cubesów. Co tu się dzieje? Ty, Frank, ale ja widziałam, że ty w te krzaki wchodziłeś. Haha, spalił ulta. Nice. Dobra, po Franku. Nie. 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 Dobra, udało mi się zabić to. Udało mi się zabić to Ems, ale niestety jej burza mnie jeszcze dokończyła. No okej, trzecie miejsce, ale dzięki temu Star Powerowi jest tak wysoko, bo podejrzewam, gdyby nie ten Star Power, to padłabym prędzej. Lecimy z drugą gierką i teraz postarajmy się wygrać. Okej, teraz tak łatwo się nie damy. Idziemy tutaj od razu na Barleya, bo widzę, że ma fajną skrzyneczkę do otworzenia. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, nie będę go gonić. Pójdę sobie po prostu po drugą skrzynkę. Nie opłaca mi się go gonić. Tutaj jest Piper i pewnie będzie chciała we mnie zaraz wycelować. I B jeszcze. I jeszcze jest na dodatek B. Dobra, zgasiłam tą Piperkę. Super. Mamy 3 cuby i tam jeszcze jest ta B, więc ale do niej to bym musiała podejść bliżej, bo tak na daleko to nie mam z nią szans oczywiście. Ała. Ale ona jakaś taka zagubiona. U, ale dostałam od niej.
Dobra, zgasiłam B. Zgasiłam B moim Poco. Czy wy to widzieliście? Dobra, mamy 4 cuby. 2K życia mi zabrała ta burza! 5 zadymiarzy. Idę dalej szukać skrzynek. Tu są skrzynki i tu jest 8-bitowiec. I Rico. Dobra, jak ja idę tu na trzeciego ich pobić. Jest! Nice! 3 zadymiarzy zostało. Idę po tą skrzyneczkę kolejną. Musimy nazbierać jak najwięcej power cubesów, żeby później był chill. Na koniec. Żebyśmy łatwiutko tą gierkę wygrali. Tutaj nikogo nie ma, bo już by od dawna otworzyli te skrzynki. Dobra, mamy Piper i 8-bitowca. No i oczywiście 11, 13 power cubesów i Piper. No dawaj, Piper, chcesz się bić? Hono tu. Hono tu. O nie, ona ma grzybki lecznicze. No i ma ultimate attack, więc za chwilę pewnie będzie uciekać. Gdzie ty uciekłaś, Piper? Co jest z tobą nie tak? Zamiast uciec gdzieś daleko, to ona tylko podskoczyła. Ona chyba dopiero co odblokowała Piper i nie potrafiła jeszcze używać ultimate ataku. Zresztą się jej nie dziwię, ponieważ ja na początku też nie potrafiłam. Wszystko w swoim czasie. No dobra, zdobywamy pierwsze miejsce. Jak widzicie, Star Power jest bardzo pomocny. Zagrajmy jeszcze trzecią gierkę, żeby się upewnić. Okej, moi drodzy, lecimy z trzecią gierką. Teraz się nie damy. Dobra, widzę, że tam jest Jessie. Widzę, że jest Jessie. Ja mam już jednego cuba. Idźmy dalej. Czy ta Jessie się do mnie przyczepi? Oczywiście. A jak żeby nie, ale raz ode mnie dostała i uciekła. Gdzie są jakieś skrzynki? Tutaj na tej mapie jest bardzo mało skrzynek. Wszystkie się skupiły na środku. Dobra, tu jest Dynamike. Dynamike, ja cię zabiję. Dziękuję ci bardzo za cuba. Tutaj jest Piper. Dobra, nie będę ryzykować, ponieważ za daleko jestem. Musi troszeczkę do mnie bliżej ta Piperka podejść. No i podeszła. Trochę, moim zdaniem, troszeczkę zła decyzja z jej strony, no ale skoro tak chciała, to niech tak ma. Dobra, tu jest co? Tu jest Jessie! Jessie z jej wieżyczką. Uff, dziwne, że tak późno się obudziła, ale dobra, zabiliśmy jej tą wieżyczkę. I teraz atak, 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 atak. Super. Barley. Leczymy się i atak. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Dobra. Udało nam się, udało nam się i teraz ośmiobitowiec, leczonko. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest! Udało się i moi drodzy, wielkie starcie. Jestem ciekawa, kto jest moim przeciwnikiem w wielkim starciu? No kto? No i jeszcze się kampi pewnie gdzieś w krzaku.
O jest, o jest. Ośmiobitowiec! Same ośmiobitowce na tej mapie. Dobra, drugi raz dostał. Trzeci raz dostał. Czwarty raz, piąty, szósty leczymy i bijemy. No i mamy pierwsze miejsce. Moi drodzy, czy wy byście się spodziewali tak dobrych gierek Poco? Moim zdaniem Star Power jest elegancki, polecam każdemu. Pamiętajcie, żeby dać znać w komentarzu, czy macie już go odblokowanego i czy Wam się podoba. Ja sobie teraz gram na swojej różowej gitarce. No i to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Ja jestem zadowolona, choć troszeczkę czuję niedosyt, ponieważ otworzyłam mnóstwo skrzynek, no i odblokowałam tylko Star Power do Poco. Mogło być tego troszeczkę więcej, nie obraziłabym się, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Będzie więcej w następnych odcinkach. A teraz ja już się z Wami żegnam. Pamiętajcie, żeby wziąć udział w konkursie, wbijajcie na mojego Instagrama oraz grupę na Facebooku. Linki znajdziecie w pierwszej linijce w opisie tego filmu. A ja już się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!